Siemanko. O ile śniegu mi na szybę nawaliło. Napierdziela dalej śnieg. O jak daje biało. Żytko całe białe. Jak ktoś pamięta, to kiedyś na początku tylko zaczynałem nagrywać, to mówiłem o książce Proroctwo Królowej Saby. I to jednak się spełniło, że będzie susza, tak jak u nas była. Będzie zarulowe, bo będzie padać i spadnie śnieg na pierwszy pokos. Ludzie będą chcieli kosić trawy, spadnie śnieg i tak je. Co to się dzieje? Teraz Gargamel pewno się cieszy. Smerfy będą śmigać. No pełno będzie. Jaka morda nerwowa. To zawsze zaciśnie. Mięsie. Dwie się zapuszczą, a jedna sama się zapuszcza. I widzi cztery do, do, do zapuszczenia. Ciao. Wstawaj, kurna.
Bysiu, bysiu, bysiu. Głodny, zaraz dostanie trochę mleka i z wodą. Jakby co, godzina dojenia. Jeziorko. A śnieg dalej pada. O, jak sypie. Pięknie. Tutaj to wczoraj to było całe podwórko jezioro. O, widać jak kamienie pościągały. I tutaj jezioro tam trochę, tam jest taki mały dołek. O, gdzieś tak koło jest dołek i płynie tam, powiedzmy, na drogę. To tutaj już, no wszystko, bo tu trochę niższy teren, to wszystko pływało. Ja wczoraj w klapkach to ledwo przeszedł. O, już karzełek czeka. E, jaka zadawalana. Trzymaj. Gdzie, gdzie? Do góry. Ale co, kurna, już, kurna, całe rogi. Zjeb, rył. Normalnie kłoś. Zasrany. Ale się zimno zrobiło, jak ochłodziło, sypie i sypie. Ja nie wiem, mało widać. Powiedzmy z pięćset metrów, a dalej bielica, nic nie widać. Normalnie zima. Ciekawe, mieszanka to pewno owiec to pewno może i wymarznie. Najgorzej, bo kukurydza zeszła. Zaraz pewno jak te przymrozek było, to jak u jednego się zrobiło, szybciej posiał, to cała czerwona. Niby odpiła się żółta, te, taka żółtowata, jasno-zielona. Widać, przychorowała. No już kończ. Cioć, Mokuś, ty. A ty. <laughs> Bysiu napity. Ospa je. Teraz zjada, bo już mniej mleka, to zjada. Sierść dobrze, że ma, to mu zimno nie przeszkadza. No, zjedli, trzeba od krów dać. To ostatnio odrobaczyliśmy wieczorem. Do chowu to, żeby zdrowe było. Potem będzie trzeba jeszcze raz najwyżej. Dobra, idę siana dawać. Najlepsze, że bociany przylecieli. Teraz to będą się trzęśli. K, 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 k. Teraz to będą wesoło mieli.
I to kurna już za, za dziki do tak się patrzę robi do atakowania chyba. Już trochę głupi się robi. Aby nie atakował. Ten to chodzi po krowach, to i spokojny. Tamten to kurna patrz, już głupieje. Krówki wydojone, o, przeżuwają częściowo, bo zawsze się mówi siedemdziesiąt, tak sześćdziesiąt do osiemdziesiąt procent przeżuwa, a reszta leży, odpoczywa i tak je. A o tutaj weź ta głupieje, trzy przeżuwają, jedna nie przeżuwa, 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 nie, nie przeżuwa i przeżuwa. No i ta odpoczywa, ta odpoczywa, nie przeżuwa, ta też odpoczywa, ta przeżuwa. No to wychodzi tak siedem, ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem krów, to pół stada prawie. No. Jedna przeżuwa, drugie odpoczywają, a potem na odwrót. Idziemy zamiatać krowom. Tato na zasuszenie. Ta już też już prawie nic nie daje właśnie. Też już zaraz się będzie trzeba zasuszać. A to i tam to trzeba będzie też już zasuszać. Już dwie i jeszcze tam u tych, co zaraz tutaj z brzegu też dwie się zasusza, to ile? Już pięć sztuk będzie. Na razie cztery. Dwie trzeba prędzej, te trzy trochę później. Ale już trzeba będzie. No tam ile sipę dostają i niektóre żelają. I to każdy mówi, nawalamy na takie chłonie, nawalamy. A bezrobocie pięćset plus dostają, leżą, tylko się legaco. A myszy kurna w stodole latają. Bele wczoraj się rozwaliło słomy, to z dziesięć myszy, oni czekają na gotowe. Dobra. Mamy zwalone. Obwalone już na widły. I taczka gotowa do jazdy. Ale kurna coś na jedną stronę aplikowałem, mi spadło. Ale powiem wam, cieplej jest. Sianka zrobiona cieplej. Bo tutaj kurna nigdy nie usie... lepiej było na podwórku niż pojeść w stodole. Taka zimnica była. Chociaż tylko jedna ściana zrobiona i cieplej. Już drugiej tutaj nie będę murował, bo cię to przejazd musi być. Siana to odpoczywa, leży, no i gitara. Ja jeszcze małemu będę musiał patrzeć posłać. Już kurna wywalają, ja to nie. No jeszcze tym małym zaraz dam, dobra. Krowy jeszcze jedzą, to dać posłać, zamknąć i z głowy. Ej, nie krani.
A ten dalej pada deszcz ze śniegiem. Nie no, śnieg pada. Ale pod podwóreczku się zieleni. Trawka będzie rosła. Dobra, idę tam te napoje. Telefon mi się zamoknie. Ale łapczywie. Staruszka. Trzymać się. Na razie.